Każda gra, którą kochasz, miała kiedyś swojego twórcę. Człowieka z pomysłem, z pasją, obsesją. Ale za tymi wielkimi tytułami rzadko dostrzegamy ich autorów. Dlatego w tej serii cofamy się do źródła, do umysłów, które stworzyły legendy. Niektórych z nich znasz z nazwiska, innych po prostu z gier, które zmieniły dzieciństwo graczy na całym świecie. Dziś opowiem Ci jedną z takich historii. To opowieść o Shigeru Miyamoto, skromnym Japończyku, który wymyślił Mario, Zeldę i dzieciństwo nas wszystkich. Wyobraź sobie, że masz kilka lat, w rękach plastikowy pad, przed tobą kineskopowy ekran, a na nim wąsaty hydraulik skaczący po grzybach. Nie wiesz jeszcze, że ktoś, kto to wszystko wymyślił, zmieni całe dzieciństwo, nie tylko twoje, ale milionów dzieci na całym świecie. Shigeru Miyamoto urodził się 16 listopada 1952 roku w miasteczku Sonobe, niedaleko Kyoto. Jego ojciec był nauczycielem angielskiego. Matka zajmowała się domem, ale to nie dom był dla małego Shigeru największą inspiracją. Prawdziwą szkołą kreatywności były dla niego lasy, jaskinie i jeziora w okolicy. Zamiast zabawy z zabawkami, Miyamoto wyruszał na eksplorację. I to właśnie ta dziecięca ciekawość, potrzeba odkrywania stała się później podstawą Zeldy. Nie był kujonem, ale od zawsze miał talent plastyczny. Marzył, że zostanie artystą albo animatorem. Co ciekawe, przez długi czas nie miał żadnego kontaktu z grami wideo. Co więcej, nie był nawet szczególnie techniczny. W 1977 roku Miyamoto trafia do Nintendo, wtedy jeszcze niewielkiej firmy produkującej zabawki i gry karciane. Został zatrudniony przez Hiroshiego Yamauchiego jako projektant opakowań, ale szybko okazało się, że Miyamoto myśli inaczej niż reszta firmy. W 1980 roku Nintendo przechodzi kryzys. Automat Radar Scope nie sprzedaje się w USA. Firma potrzebuje hitu. Yamauchi daje szansę Miyamoto. Mówi mu: zaprojektuj grę, która uratuje firmę. Brak doświadczenia? Dla Miyamoto żaden problem. Efekt? Donkey Kong z 1981 roku. Gra, w której debiutuje postać znana wtedy jako Jumpman. Tak, to będzie Mario, ale do tego jeszcze wrócimy. Super Mario Bros. Z 1985 roku to nie tylko gra, to fenomen, to jak Gwiezdne Wojny gier wideo. Miyamoto tworzy nie tylko postaci, ale i cały język projektowania poziomów. Każdy level uczy gracza, nie mówiąc mu tego wprost. Zabawny fakt, wąsy Mario powstały dlatego, że technicznie nie dało się narysować ust, a czapka? Bo animacja włosów była zbyt skomplikowana. Efekt? Jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy popkultury.
Rok 1986. Miyamoto tworzy The Legend of Zelda. Grę, w której nie chodzi o wynik, ale o przygodę. Inspiracja? Jaskinia, do której wszedł jako dziecko i zapomniał latarki. Strach, ciekawość, tajemnica. Zelda zmienia reguły gry. Otwarty świat, zagadki, eksploracja. Co ciekawe, Miyamoto nigdy nie był fanem rozbudowanych narracji. Mówił, nie chodzi o to, by gracz słuchał historii, chodzi o to, by sam ją przeżył. Miyamoto zawsze był przeciwnikiem brutalności w grach. Nie interesowały go realistyczne strzelanki. Dla niego gra powinna być jak zabawa w ogrodzie, kreatywna, radosna, zaskakująca. To on odpowiada za Pikmin, Nintendogs, Wii Sports. Gry, które przyciągały ludzi, którzy nigdy wcześniej nie trzymali pada w dłoni. W erze coraz bardziej złożonych systemów on przypominał, prostota też ma wartość. Dziś Miyamoto to żywa legenda, ale nie taka, która zasiada na tronie i nic nie robi. W Nintendo nadal aktywnie uczestniczy w projektach. Pomagał przy Super Mario Odyssey, Zelda Breath of the Wild i przy parku rozrywki Super Nintendo World. Bez niego nie byłoby nie tylko Mario, nie byłoby całej kultury gier, jaka ukształtowała się od lat 80. A co mówi o sobie sam? Jestem ojcem Mario, ale on żyje własnym życiem. Ja tylko wprowadziłem go na scenę. Miyamoto nie lubi latać samolotami, dlatego rzadko opuszcza Japonię. Przez lata nie miał komputera w domu. Twierdził, że można bez niego żyć. W wolnym czasie gra na gitarze i banjo. Czasem samodzielnie testuje gry Nintendo i zostawia złośliwe uwagi twórcom. Jego ulubionym daniem jest curry z ryżem. Jak sam widziałeś w tym filmie, Shigeru Miyamoto to nie tylko twórca gier, to artysta, marzyciel, inżynier wyobraźni. Jego tytuły to nie tylko rozrywka, ale i wehikuł czasu do dzieciństwa. Dla wielu z nas był pierwszym przewodnikiem po świecie gier. Obecnie ma ponad 70 lat, a wciąż potrafi zaskoczyć. Jeśli oczywiście podobała Ci się ta historia, to zostaw suba, łapkę w górę, no i napisz w komentarzu, którego twórcę chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. A my oczywiście widzimy się już niedługo. I pamiętaj, to nie Ty grasz w Mario, to Mario prowadzi Ciebie.